Witam serdecznie, Aleksander, kłaniam się. Postanowiłem zweryfikować informację, że żandarmeria wojskowa pojawi się na granicy i to w większych ilościach. Czy to jest prawda? Tak, zgadza się, to jest prawda. I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, o informacji, która właśnie już można powiedzieć od dzisiaj lata na niektórych forach internetowych. Do mnie dotarła z kilku źródeł. Znam odpowiedzi. Myślę, że no cóż, trzeba Polakom przekazywać, co jest grane. Zanim zaczniemy, łapka w górę, na końcu pamiętajcie komentarz taktyczny. Dziękuję za wsparcie, już teraz kliknijcie SUBSKRYBUJ, a tym wszystkim komentującym, wspierającym kanał i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Również i Was, którzy, tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, zapoznajcie się ze wsparciem kanału, bo to Wy. Ze wsparciem kanału, bo to Wy właśnie, między innymi dzięki Wam ten wózek cały czas się kręci. Zapraszam serdecznie, no i ustalmy, co się dowiedziałem. Informacje pozwolę sobie przeczytać. Eee, no, wiadomo, brzmi złowrogo, że pan y, Niemiec Tusk chce wysłać wojsko y, właśnie przeciwko Polakom. Nie jest tak do końca, już mogę Wam powiedzieć, jak brzmi informacja. Witam, mam informację sprzed chwili z pierwszej ręki, mianowicie rozmawiałem ze znajomym, który jest w żandarmerii wojskowej. Wczoraj dostali informację, że muszą jechać na zachodnią granicę, bo Straż Graniczna sobie nie radzi. Prawdopodobnie Zielona Góra lub Szczecin, nie wiedzą jeszcze dokładnie gdzie, ale najważniejsze, że nie wiedzą, po co mają tam jechać. Dostali informację, że na ten wy- wyjazd dostają uprawnienia Straży Granicznej i opcje są dwie. Pierwsza, lepsza, jak mówi kolega żandarm, dla pomocy w zwalczaniu przerzutów dzikusów, druga gorsza, dla walki z naszymi ludźmi i ruchem obrony granic. E, tutaj kolega jedzie na pewno, będzie prawdopodobnie w pierwszym rzucie. Chłopaki, którzy mają jechać później, w drugim rzucie mówią, żeby dali im info, bo jeżeli się okaże, że mają e, być tam przeciwko obywatelom, to rzucają L cztery jeszcze przed wyjazdem. I że wyjeżdżają jutro, czyli no chyba już dzisiaj, dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty zero szósty, albo w dniu jutrzejszym właśnie, zobaczymy. Eee, tak.
I tak to właśnie wygląda. I teraz przeanalizujmy to, co się dowiedziałem. Czy żandarmeria wojskowa ma jechać? Tak. Wiem, że słyszałem tutaj o dwudziestu, trzydziestu, a nawet już czterdziestu ludziach. Co jest bardzo ciekawe, ciężko znaleźć na to, na to ludzi, ze względu na to, że nie wiadomo po, po co mają jechać. I to, co tutaj jest napisane, właśnie, że nie wiedzą, po co mają jechać, to jest prawda. Nie wiedzą ani ci na dole, ani tych ci na szczeblach średnich. Na pewno wiedzą ci na górze. Także tutaj ciężko się dowiedzieć w ogóle. Faktycznie żandarmi nie wiedzą, po co mają jechać. Czy będzie to Zielona Góra, czy Szczecin. Teraz to już chyba i tutaj, i tutaj, ponieważ ruchy obrony granic, społeczeństwo polskie bardzo, że tak powiem, licznie stawiło się na granicy. Ale czy to właśnie chodzi o to społeczeństwo, o jakieś pacyfikowanie ludzi i inne takie rzeczy? Myślę, że nie. E, Straż Graniczna faktycznie sobie troszeczkę nie daje rady, ale nie na to, że po prostu, że sobie nie daje rady, bo, bo, bo nie chce albo bo słabo wykonuje swoje obowiązki. Absolutnie nie. Niemcy przeciskają już imigrantów przez wszystkie możliwe przejścia. Powtarzam, przez wszystkie możliwe przejścia, nawet te najmniej znane, jakieś tam leśne, kurcze trakty, to oni tam są, a to wszystko jest monitorowane przez ludzi. Niemniej jednak nie wszystko jest obstawione. Dzisiaj widziałem film właśnie z jednej miejscowości, gdzie nie ma nikogo z takich patroli i na szczęście znalazł się tam pan, który tam stanął i tu monitował i mówi, tutaj trzeba patroli, ludzie tam są. Więc tak, e, faktycznie ja również rozmawiałem z niektórymi kolegami, czy to z żandarmerii wojskowej właśnie, czy to ze Straży Granicznej. Oni nie chcą wpuszczać tych migrantów. Czy to Straż Graniczna, czy to kurczę Straż Graniczna to faktycznie jest oburzona. Nie po to się zatrudniali, żeby wpuszczać tych dzikusów, dziadów, potencjalnych przestępców, żeby ich wpuszczać tutaj. Nie grają ani dokumenty, które często są po arabsku, czasami kurczę trzech potrafi mieć ten sam rok urodzenia. Teraz pierwszy styczeń zmienił się na trzydziesty pierwszy grudzień, tak swoją drogą. Wiedzą, że to śmierdzi. Wiedzą, że Niemcy wpuszczają nam po prostu wszystkich tych, wrzucają do nas wszystkich tych, których po prostu nie chcą. Mundurowi zdają sobie sprawę, że jest to wielkie, ogromne niebezpieczeństwo i tak naprawdę dziękują tym, którzy są tam na granicy. Czy żandarmeria pojedzie zastąpić tych strażników, którzy nie chcą wpuszczać? Szczerze mówiąc wątpię. Wierzę w to, że takie decyzje nie są. Czy mogę to potwierdzić? Niestety nie. Ale wielu żandarmów nie będzie zastępowało strażników i robiło je tak, jak, jako taksówki. Nie chcą tego robić.
Ja wierzę w mundurowych. Wierzę, że wielu ma to samo w głowie, co ja miałem przez dwadzieścia sześć lat i mam do tej pory. Więc chłopaki, powiem wam jedno, jak już tam jedziecie, nie podnoście ręki na obywatela polskiego. Nie wolno wam tego zrobić. Okres pandemii zrugał wszystkich w tej policji. Sprawił, że mundur policyjny wylądował po prostu w błocie. Jeżeli wy jako żołnierze mielibyście jakoś nie tak potraktować obywatela polskiego, to pójdzie w świat. Pójdzie w świat, że wojsko polskie staje naprzeciwko swoim obywatelom. Mam nadzieję, że to się nigdy nie zdarzy. Więc jeżeli wyposażą was w jakiekolwiek środki i jakiś cymbał spośród waszych szeregów skieruje, naciśnie chociażby gaz, jak ten śmierdziel, debil, idiota, kretyn, policjant, to brać go do waszych radiowozów i tak mu wpierdol spuścić, żeby się nie wiedział, żeby nie wiedział, gdzie się znajduje. Nie wolno wam jako żołnierze podnieść ręki na obywatela polskiego, bo tego już wam nikt nie wybaczy. A jesteśmy tyle, jesteśmy jako mundurowi wykorzystywani po prostu. Ja jako żołnierz rezerwy apeluję do was z całego serducha. Dowiecie się tam na miejscu, po co tam przyjechaliście. Wykonujcie rozkazy. Rozkazy trzeba wykonywać, ale tylko te zgodne z prawem. Trzeba pamiętać, komu służycie, kto nam płaci. Ja tu nie wzywam do niesubordynacji, absolutnie nie. Uważam, że rozkazy trzeba wykonywać, jak powiedziałem, ale tylko te zgodne z przepisami. Jeżeli coś jest nie tak, mamy środki, żeby się od danego rozkazu odwołać i tak dalej, i tak dalej, prawda? Mamy? Mamy. Jedno trzeba pamiętać, że naszymi żywicielami, e, ludźmi, którzy nam płacą, którzy nas utrzymują, to jest wasza matka, wasz brat, wasi sąsiedzi i wszyscy ci ludzie, których na co dzień e, spotykacie na ulicach. To oni nam płacą. Oni nam płacą. Nie krawaciarze z Warszawy. Krawaciarze z Warszawy, wielu z nich również są opłacani przez tych ludzi, których wam teraz powiedziałem, tylko zapomnieli, komu służą. A my jako mundurowi musimy wiedzieć, kto nam płaci, komu służymy i kogo zobowiązaliśmy się chronić. Koniec, koniec, kropka. Pamiętajcie jedno, że wszystko musi być zgodnie z przepisami. Wszystko musi być zgodnie z prawem. Jeżeli będzie, będą tak wszyscy robili, to nic, żadnych konsekwencji, żaden z nas, żaden z was tam jeszcze teraz będących aktywnie w mundurze, konsekwencje takie nie grożą. Pamiętajcie o tym, że to krawaciarze z Warszawy do tego całego szaleństwa potrzebują nas, mundurowych. Oni potrzebują nas, nie my ich.
Pamiętajcie o tym. Tak więc tyle o żandarmerii. Co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie tutaj tej całej odnośnie tutaj tej całej uprawnień Straży Granicznej? Również otrzymałem informację, że tak, że żołnierz, żołnierz żandarmerii wojskowej, no jak, że może mieć to uprawnienia i może wykonywać zadania na granicy, jeżeli taka będzie potrzeba. Sami widzicie, kochani, jeżeli będzie coś nie tak, jeżeli żandarmi będą się zachowywać nie tak jak trzeba, agresywnie w stosunku do obywateli, natychmiast musimy o tym mówić. Natychmiast, żeby zatrzymać to całe szaleństwo. Mam nadzieję, że do takich rzeczy nie dojdzie i wierzę, że nie dojdzie. Jak widzicie, tutaj żandarm z kimś rozmawiał i mówił o tym, że jeżeli my się dowiemy, że coś nie tak, to drugiej, coś nie tak będzie, to drugiej tury nie będzie. Wszyscy pójdziemy na L cztery. Tak mówią ludzie i ja słyszę dokładnie to samo. I myślę, tyle starczy. Puszczać informacje, obserwować żandarmów, wspierać Straż Graniczną, tak jak to robi się na marszach. Krzyczą ludzie, Straż Graniczna, dziękujemy, Straż Graniczna, dziękujemy. Ja teraz byłem na marszu tutaj w Koszalinie. Wszyscy dziękowali Straży Granicznej. Jesteśmy z wami, panowie mundurowi. Także żandarmi, jedźcie, wspomóżcie kolegów i mam nadzieję, że będziecie dokładnie robili tak jak wielu właśnie strażników granicznych. Coś jest nie tak, coś nie pasuje, są wątpliwości. Won Ahmed. Auf Wiedersehen, bo przychodzi ze strony Niemiec, niemiecki rozumie, ćwiczyć. Auf Wiedersehen. Geht zurück. No, to starczy. E, I tyle. I tyle po prostu. Wielu ze Straży Granicznej nie pasuje to, że przychodzą policjanci, wsiadają, kurczę, w samochód Straży Granicznej i przewodzą gdzieś tam tych hebanowych patałachów. Tak to wygląda. Jesteśmy zalewani. To jest wojna. To jest wojna. Mamy się stać drugą Francją, mamy stać się drugą Belgią, Anglią i tak dalej, i tak dalej. Tak to ma być. My już od dawna byliśmy takim otwartym na różne społeczeństwa, na różne kultury e, e, krajem. Ale ci, ci ludzie tutaj pracowali, chcieli pracować. A ci, co teraz przyjeżdżają, tych, którzy, których nam się teraz wciska, to są po prostu, to jest taka huba. Wiecie, nie? Taki grzyb na zdrowym ciele organizmu. Na zdrowym drzewie. Tak to wygląda. Nie możemy do tego dopuścić, bo nas zniszczą, zadepczą, zaleją, a potem przejmą miasta jak w Anglii. I nie ma już Bożego Narodzenia w niektórych miastach. Choinki są niszczone, kościoły są niszczone. Powstają meczety.
Także tyle. E, łapka w górę, komentarz taktyczny, posyłać materiał dalej. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. I mundurowi, jest coś nie tak, macie zjebów przełożonych, będą Wam wydawali jakieś dziwne rozkazy. Dawać znać. Dawać znać. Bo inaczej to wiecie, ci, jeszcze na koniec, ci ludzie wszyscy, którzy tam siedzą na tych granicach, pamiętajcie, że oni to robią dla was. Rozmawiałem <laughs> niedawno z dwoma policjantami. Wiecie, co mi powiedzieli? Że dobrze, że ci ludzie tutaj są. Bardzo dobrze, bo oni są tutaj dla nas. Jak oni się tak rozleją, jak w Niemczech, to my sobie nie damy rady. I mają rację. Dlatego myśleć, nie stawiać, nie stawać przeciwko Polakom. Wspierać, przybijać piątki i robić to, co do was zależy, do, do was należy. Wywalać tych wszystkich Ahmedów i innych tam, wiadomo kogo. Tak jest. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko i do usłyszenia. Hej.